Najważniejszą informacją, jaka się wydarzyła, to powrót LeBrona Jamesa i to, że wrócił po prostu według mnie i według wielu osób raczej za szybko, ponieważ trenował tylko tydzień z-, ze składem G League, a potem zagrał jeden trening z głównym składem Lakersów i od razu wyszedł na boisku dla Utah. Grał niecałe trzydzieści minut w pierwszym spotkaniu i wyglądał tragicznie pod względem tego, jak nie mógł, nie był w stanie w ogóle kontrolować swoich nóg. Wczoraj w meczu na Clippersów dwa razy wpadł bezwładnie zupełnie na dwóch zawodników Clippersów, ich przewracając, co pokazuje po prostu, że nie ma on takiej kontroli, bo go wszystko boli w tych nogach. Reporterzy pytali go o to, czy wciąż odczuwasz rwę kulszową, on się tylko uśmiechnął. Od pięciu lat LeBron James od dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku tak naprawdę się skończył pod względem właśnie kontroli swoich dolnych części ciała. Zaczęło się od pachwiny, potem były kolana, potem była jeszcze ścięgno w stopie. Tak naprawdę cały dół LeBrona Jamesa jest zniszczony i to jest fakt. Teraz doszła mu jeszcze ta rwa kulszowa i pierwszy raz tak naprawdę można widzieć po LeBronie aż tak złą formę od właśnie tego sezonu dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście.